Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku poradnika The Space Engineers. Przepraszam, ale ostatnio nie było odcinku za bardzo, bo miałem bardzo mało czasu do, <laughs> do, na, na przygotowywanie nowych epizodów i musiałem niestety troszkę ograniczyć ilość odcinków. Dzisiaj pogadamy o antenach oraz o zdalnej kontroli. Te żółte piłki, które widzicie, to jest funkcja, która w menu K pod info jest i tu jest Show Antenna Range, pokaż zasięg anten. Jak to wyłączymy, nie będą nam przeszkadzać. Anteny to jest jeden z bardziej podstawowych bloków w tej grze, który umożliwia nam na przykład zdalną komunikację z innymi pojazdami. Umożliwia też wyświetlanie na ekranie różnych informacji o pozycjach zaprzyjaźnionych, neutralnych bądź wrogich jednostek. Mamy tak naprawdę cztery kolory, cztery, na cztery sposoby są rozróżniane. Mamy niebieskie anteny, to są anteny, które należą do gracza. Są anteny zielone, które należą do przyjaciół, którzy są w tej samej frakcji co my. Są też wrogie anteny, czyli czerwone, które należą do e, przeciwników, do wrogich frakcji. E, oraz są też białe anteny, które są neutralne i które nie mają żadnego znaczenia tak naprawdę dla nas, oprócz tego, że możemy sobie bezczelnie podlecieć, wcisnąć menu K, wybrać sobie z menu, e, tu menu K, wybrać sobie z menu taką antenę i przełączyć własność na siebie. <laughs> To jest duża zaleta neutralnych jednostek. E, anteny mają określony zasięg. W menu K możecie sobie wyregulować go. Wystarczy otworzyć antenę w menu K, w kontro- panelu kontrolnym. Tu możemy regulować jej zasięg. Co jest ważne, anteny przesyłają między sobą informacje, więc jeśli są wzajemnie we własnym zasięgu, obydwie te anteny mają pięćdziesiąt metrów usta- ustawione zasięgu, więc idealnie są w sam raz w, we właściwej odległości. Teraz, jeśli to jest stacja prawa, tu mamy stację środkową, stację jeden, mogę sobie otworzyć ten reaktor, przez ten reaktor wejść przez menu K i tu jest lista rozwijana i mogę sobie przełączyć do stacji środkowej i podejrzeć na przykład działające tutaj urządzenia, przejrzeć jej zasoby, zobaczyć, jaki ma w ekwipunek w kontenerach na przykład i podobnych. Mogę zlecić produkcję jakichś przedmiotów, nawet mogę zmienić nazwę, jeśli stacja należy w całości do mnie. Także dosyć duże, duże możliwości to daje. Co jest ważne, anteny muszą się na siebie nakładać w obu kierunkach, także włączymy z powrotem menu K, info, przełączymy sobie antena range. Ta żółta kula pokazuje nam, jaki jest zasięg danej anteny. Widzicie, one się na siebie nakładają. Ta antena na przykład to jest ta sfera tutaj.
Ta antena to jest ta wielka sfera tutaj dookoła nas. Widzicie? Co jest ważne, jeśli ja wyjdę z, z tej sfery, to już ona znika. Ona działa tylko w zakresie, kiedy jesteśmy w jej pobliżu. Tutaj specjalnie ustawiłem lewą stację, która też ma zasięg pięćdziesięciu metrów, ale jest zbyt daleko ustawiona w stosunku do pozostałych, żeby mogła mieć ten zasięg uchwycony. I teraz zobaczcie, co się stanie. Jak wejdę sobie w menu K, nie da się przejść do pozostałych stacji. Co jest ciekawe, mogę zwiększyć jej zasięg, dajmy na to na przykład sześćdziesiąt metrów, żeby złapała teraz stację środkową. Nie? Wchodzimy z powrotem do menu K. Rozwijane i nie ma możliwości komunikacji, mimo że ta antena ma zasięg wystarczający, żeby sięgnąć do anteny tamtej, nie jest w stanie się z nią skomunikować, ponieważ tamta nie jest w stanie jej odpowiedzieć. Bardzo ciekawy, ciekawy pomysł. Także jeśli ja teraz w tym momencie podlecę na przykład do tej środkowej, otworzę menu K, wejdziemy w antenę, wciskam teraz, trzymając kontrol, otwieram możliwość wprowadzania e, takiego sposobu, e, zamiast ciągnąć suwakiem, dobra. I teraz te dwie anteny się widzą. I zobaczcie, co się nagle dzieje. I teraz mam dostęp zarówno do środkowej stacji, jak i do, do prawej stacji. Mimo że ta stacja nie ma bezpośredniego połączenia z prawą, środk- stacja środkowa działa jak przekaźnik i przekazuje sygnał z jednej stacji do drugiej. W ten sposób możecie przedłużać informacje pomiędzy kolejnymi stacjami. Widzicie? Ta stacja na łącz komunikuje się z tą, a ta się komunikuje z tamtą. Można w ten sposób bardzo długi e, ciąg anten pośredniczących zbudować. Oczywiście w relacjach planet, jakbyśmy chcieli między Marsem na przykład a Ziemią, które standardowo w grze spawnują się mniej więcej w odległości dwóch tysięcy kilometrów, no to tych stacji trzeba by koło setki zbudować, bo one mają maksymalnie pięćdziesiąt kilometrów zasięgu. Trochę mało, ale, ale jest to do jak najbardziej wykonalne. Co jest ważne, e, takie stacje mają możliwość zasilania trzema panelami słonecznymi, czyli jeśli na przykład otworzymy sobie nową stację, zbudujemy i postawię na niej antenę, to wystarczy teraz jeden, wystarczą trzy panele słoneczne, żeby zasilić w całości tą antenę. Tak, i na przykład tutaj. Tylko jest jeden problem. To musi być e, zwrócone w kierunku Słońca. Więc jeśli w grze macie na przykład włączoną funkcję obrotowego Słońca, e, to trzeba by do, dodać do tego jeszcze jakiś program, który by za pomocą command bloków i podobnych rozwiązań by obracał tą stacją, żeby cały czas było nasłone-, nasłonecznione.
Dobra, wytnijmy to. Jest jeszcze taki rodzaj uboższej wersji anteny. Nazywa się nadajnik, tudzież beacon po angielsku. Jak widzicie, ma tutaj w środku takie światełko załączone i taką, coś na styl soczewki Fresnela, żeby było takie wrażenie, jakby to wyglądało jak latarnia rzeczywiście. I beacon ma tylko funkcję nadawania, nie ma możliwości odbioru sygnału, ale za to pobiera trochę mniej mocy. Zobaczcie, maksymalny zasięg beaconu to jest pięćdziesiąt kilometrów i bierze tylko sto kilowatów. Antena z maksymalnym zasięgiem dwieście kilowatów. <laughs> Także to pokazuje, że rzeczywiście te beacony się opłaca stosować, jeśli na przykład chcecie sobie coś oznaczyć w tym miejscu. E, oczywiście można też stosować G P S-y, prawda? One są nawet wygodniejsze, bo wtedy wystarczy wcisnąć current position i on pobiera naszą lokalizację i tu może, możemy sobie tutaj zmienić nazwę. Możemy skopiować do schowka i wtedy możemy ją wkleić w, w, w czat, w gry i wtedy inni gracze mogą sobie to skopiować i wkleić u siebie i w ten sposób dzielić się pozycjami G P S. Także jest to dosyć wygodne rozwiązanie, które w pełni zastępuje beacony, no ale beacony zdecydowanie poprawiają, powiedzmy, imersję z grą, czyli to wciągnięcie się w rzeczywistość gry. Jeszcze ostatnim cie-, ostatnią ciekawostką, i to jest rzecz, o której zrobię osobny jeszcze odcinek, to są bloki zdalnej kontroli. Bloki zdalnej kontroli pozwalają zdalnie kontrolować pojazdy. E, dobra, właściwie nie, nie, nie muszę. Skafander bohatera ma zasięg dwustu metrów. Za pomocą literki O można go włączać i wyłączać. Mam na myśli za-, zasięg anteny, która jest w skafandrze. Teraz wystarczy poszukać, po-, wciskamy Shift K, przechodzimy sobie do naszego pojazdu. Możemy otworzyć sobie Remote Block z listy i przejąć zdalną kontrolę nad statkiem. Nie jest to idealne rozwiązanie, ale działa. Czemu nie jest idealne? Ponieważ nie mamy możliwości, e, działania w tak, e, szybki i dynamiczny sposób, jak w przypadku, gdybyśmy siedzieli wewnątrz w kokpicie. Też mamy ograniczenie dwustu metrów, czyli po przekroczeniu dwustu metrów tracimy kontakt z pojazdem i przestajemy m-, mieć możliwość dalszego kontrolowania go. W tym momencie, o, zobaczcie, i już. Zniknęły nam kontrolki, nie możemy już dłużej go sterować, postać się uru-, uwolniła od tego. Oczywiście o p-, bloku zdalnej kontroli zrobię osobny odcinek, bo posiada on dużo więcej funkcji niż, e, te konkretne, dlatego też, e, postaram się <laughs> opowiedzieć o nich dokładniej później. <laughs> Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że te kilka skromnych informacji Wam się przyda w najbliższym czasie. <laughs> E, bardzo, bardzo dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie. Cześć!